Pistolet Strike One Speed dostarczony, użyczony przez firmę Garand, dystrybuowany przez Wismak. Bardzo dobra konstrukcja, kaliber 9 mm. Zawodnicy, jak było widać dzisiaj, przystosowali się do tego pistoletu. Pistolet celny, bardzo dobry. Regulowane przyrządy celownicze, każdy może sobie wyregulować pod swoje oko. Jak widzieliśmy dzisiaj, bardzo celne. Zawodnicy bardzo łatwo się do niego przystosowali. Bardzo dobry chwyt broni. Manipulatory bardzo dobrze dostępne. Nie ma najmniejszego problemu, nawet dla początkującego, aby mógł z tej broni korzystać, strzelać. Bardzo polecam.
Tak strzela łowca, a syn jeszcze lepiej. Ła, Garand! Profesjonalna broń, sejfy.pl.